Następny filmik.
Cześć, Alina, cześć.
Cześć.
Nie tak.
Już, już siad, siad, Eli. Eli, siad. Cicho, cicho.
Dużo tutaj elementów. <clears throat>
Tak, no to kolejna sytuacja, kiedy komendy nie działają. Oczywiście cały czas to mówię w cudzysłowie i będę to podkreślać, dlatego że to jest bardzo trudna sytuacja. Po pierwsze dlatego, że jakby dla mnie, to jest oczywiście moje zdanie, bardzo nienaturalne jest to, kiedy wymaga się od psa pozycji siad w momencie, kiedy wchodzimy do domu i jakby ten poziom emocji jest tak duży, że trudno w tej sytuacji utrzymać takie zachowanie. Jest to dla mnie nienaturalne i oczywiście uważam, że przywitanie się z psem jest bardzo zachowaniem społecznym, dlatego że ja też to zawsze powtarzam i <laughs> mówię to właściwie każdemu, że no, nikt nie wita się na nasz widok tak bardzo jak nasz pies. I y, oczywiście to zachowanie y, nie, jakby nieposłuszeństwa, w cudzysłowie, wynika z tego, że tu są zbyt wysokie emocje. Ten pies przede wszystkim też nie ma wypracowanych tych komend dobrze, ale to nawet nie o to chodzi, bo jakby ta sytuacja jest na tyle trudna dla tego psa, że te komendy w tej sytuacji nie zadziałają.
Taka barwa to są przede wszystkim różne spektra podstawowych barw, które tworzą światło widzialne, prawda? Czyli ta, ta już nasza taka światło białe, można tak powiedzieć. No i jeśli pada taki impuls na siatkówkę, to receptory, które właśnie w formie tych czopków i pręcików, one będą tutaj pokazane na takim ekranie jako ta warstwa najbardziej przyległa do, do zdjęcia z prezentacji, one będą właśnie przyjmowały takie impulsy i drogą neuronalną, czyli jest to dopiero pierwszy neuron, a jest ich aż trzy, prawda, czyli pierwsza warstwa, później jest warstwa druga i dopiero jest ten trzeci neuron, które tworzą nerw wzrokowy, czyli taka, taka siatka, która się tutaj na tej powierzchni wewnętrznej oka tych kabli rozpościera, prawda? I to są właśnie te aksony, które będą szły do tej części krążka nerwu wzrokowego, prawda? Niektórzy mówią o tym dysk. No i dopiero wtedy, jak ten dysk już tworzy te włókna, już w zasadzie poza gałką oczną, dlatego mówi się o tym droga wzrokowa, a nie nerw, prawda? Bo to już jest część w zasadzie, która się w samym mózgowiu odbywa. No i oczywiście za tym skrzyżowaniem dochodzi to do obszarów, które będą polem wzrokowym kory mózgowej, prawda?
Werbena bardzo ładnie się tu komunikuje, dlatego że ona daje dużo przestrzeni temu psu, odwracając głowę, widząc, że ten pies, który nachodzi, nie radzi sobie w tej sytuacji. Dlatego ona też, odwracając wzrok, daje tą przestrzeń temu psu.
Ten moment.
I oczywiście bardzo dobrze powiedziałaś o tych sygnałach, które wysyłał ten pies. Tam było węszenie, odwracanie wzroku, ostatecznie chowanie się też za nogi właściciela. Też proszę zwrócić uwagę, że ten pies, który odchodzi, jeszcze na samym końcu ogląda się na Werbenę, upewnia się, że ta interakcja już dobiegła końca. Natomiast Werbena tu przychodzi, ale też trochę w takim poczuciu uzyskania tego wsparcia, ale też takiej naszej pracy schematycznej, gdzie ja bardzo dużo pracuję na dotyku i ona ten dotyk traktuje jako również nagrodę. Natomiast to nie była interakcja, która nie kosztowała jej zupełnie, dlatego że jak ona wracała do mnie, to ona jeszcze na końcu się oblizała i to ją kosztowało troszeczkę emocji i, i ta interakcja. Natomiast to jest pies, który naprawdę radzi sobie w takich sytuacjach, który jest pewny też w tych sytuacjach, jeżeli widzi, że drugi pies też jest na nią gotowy. Natomiast, natomiast jeżeli widzi, że pies się obawia, to bardzo dużo daje przestrzeni, żeby nie wchodzić w tę interakcję i nie zaburzać mm, tej komunikacji, która odbywa się na odległości.
Hmm.
Dziękuję.
Hmm. Mięśni, to też bardzo często jest związane, że powieka opada, a na przykład zaburzenie dotyczy neurologii, prawda? I o, i to jest właśnie ten, ten ruch pokazania tego gruczołu, takiego wynicowania. Oczywiście on jest delikatny, tutaj też w tym badaniu trzeba mieć pewne wyczucie, nie wolno cisnąć tego oka, prawda, albo dotykać brudną powierzchnią, więc ręce muszą być dobrze umyte, <clears throat> albo muszą być to rękawiczki, żeby po prostu nie zanieczyścić, nie podrażnić tego oka samym naszym właśnie badaniem. Także tych mięśni oka też trochę jest. Na początku może to wyglądać troszkę jak, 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 jak duża ilość, ale, ale po jakimś czasie pewnie już będzie Państwu łatwiej. Na pewno mięśnie okrężne, które są wokół, u psów, które mają bardzo duże gałki oczne, będą te mięśnie, prawda, często osłabione i też właśnie to oko wtedy może się nie domykać, może się pojawiać zespół tak zwanego suchego oka, więc też u niektórych ras predysponowanych będziemy mówić o pewnych zaburzeniach. Także mm, sama powieka jest bardzo mocno unerwiona przez różne struktury, nie tylko ruchowe, ale też wydzielnicze, więc też Państwo zobaczą, że trochę tego jest. No i są niektóre zmiany, które nawet jeśli są bardzo malutkie e, i wystają na przykład z powiek, one mogą mimo wszystko drażnić. Czy to jest zabawa, Iwono? To jest dobra zabawa.
No właśnie, czy to jest zabawa według Państwa?
Rudy nie ma ochoty na kontakt.
Tak.
To jest ten mniejszy. Czarny jest zbyt intensywny. Czarny albo rudy, ten ciemniejszy generalnie. Chociaż y, może chodzić o...
Może być różnie, szczerze mówiąc, bo jeżeli mamy psa, który za każdym razem, na każdym spacerze jest zmuszany, zmuszany do takich interakcji, to ten pies też jakby trochę, że tak powiem, na trochę takim autopilocie wchodzi w tę interakcję, bo wie, że on po prostu nie ma wyjścia. Po pierwsze dlatego, że on jest na smyczy. Proszę zobaczyć, że ta interakcja jest bardzo trudna dla tych psów. To są młode psy. A nam się wydaje, że zarządzanie szczeniakami jest łatwe, dlatego że one właściwie rzadko kiedy mogą kogoś skrzywdzić. No, jest to oczywiście błąd, dlatego że te, właśnie to, co też wcześniej było napisane na jednym ze slajdów, że te szczeniaki jakby te negatywne doświadczenia bardzo sobie utrwalają i trudno czasami wyjść z takich niefajnych interakcji, zwłaszcza jeżeli one są jako pierwsze, dlatego że nie jest możliwe jakby porównanie i zrównoważenie później tego negatywnego wydarzenia z poprzednimi pozytywnymi wspomnieniami, dlatego że ich po prostu nie ma. Więc warto jakby zwrócić uwagę na to, że w momencie, kiedy chcemy dopuścić do tej interakcji, bo oczywiście ja jestem też zwolennikiem, żeby zrobić takie, takie spotkania, one muszą być w jakichś takich naprawdę zaplanowanych też przestrzeniach, natomiast no, tutaj te psy właściwie nie mają wyboru. One są na smyczy, a jakby potrzebą takich interakcji, takich spotkań, spotkań jest to, żeby to towarzystwo jakby było odpowiednie, tak? Tutaj potrzebna jest zawsze przestrzeń i to jest jakby dla mnie warunek podstawowy. Potrzebny jest zazwyczaj spacer, żeby środowisko naturalne pomagało rozładować te ewentualne napięcia, jakie się pojawią. One mogą też wspólnie węszyć, wspólnie eksplorować. Potrzebna jest właśnie wolność tej interakcji, czyli często jednak preferuję takie interakcje, żeby one były bez smyczy. Oczywiście, jeżeli wiem, że te psy są dobrze dobrane w takich spotkaniach. Kiedy one mogą czuć się swobodnie, kiedy one mogą zawsze odejść. No i też ważne jest to, tu akurat są dwa psy oczywiście, ale jeżeli już decydujemy się na takie spotkania psów, no to też dobrze, żeby to nie było od razu dziesięć psów, czy nawet pięć. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby zawsze robić albo dwójki, albo trójki, fajnie naprawdę dobranych psów. Dlatego, że no jakby znaczenie ma to, żeby te psy były bardzo społeczne. Oczywiście gdzieś później często jest tak, że dobiera się takiego psa lub też chce się trochę gdzieś um, popracować z psem, który nie do końca radzi sobie i nie ma tych kompetencji społecznych. Natomiast no jakby w takim wydaniu szczeniaczkowym, że tak powiem, no to jest to bardzo ważne. No i przede wszystkim jakby ważne jest to, żeby był świadomy właściciel. I to jest jakby też <laughs> dla mnie oblik, więc fajnie te elementy mieć jakby już gdzieś wypracowane w głowie, żeby wiedzieć, do jakiego jakby momentu możemy dojść z tym psem, bo no niestety jest tak, że na sto interakcji właściwie rzadko kiedy następuje ta chęć zabawy między tymi psami, które się spotykają. Dlatego, że psy bawią się wtedy najlepiej, kiedy się dobrze znają. To jest trochę jak z ludźmi, tak? Czyli nie wiem, czy my gdzieś na jakichś spotkaniach najlepiej czujemy się w towarzystwie osób, które znamy. I z psami jest podobnie.
I tutaj też piszą Państwo na czacie, tak, że widzą Państwo nachalność, tak, że widzą Państwo, że ten ciemniejszy mocno próbuje dominować jasnego i jasnemu się to nie podoba, nie chce wchodzić w tą inter-, interakcję, także myślę, że tutaj wszystko rzeczywiście zostało powiedziane, a ja puszczając ten filmik wielokrotnie, no tutaj tej zasadzie repetitio mater studiorum, czyli to powtarzanie sprawia, że my zapamiętamy i że łatwiej jest później to po prostu zobaczyć, wrócić i też mózg się wtedy szybciej nauczy.
Ważne jest, chciałam tylko jedną rzecz na koniec powiedzieć z tego filmu, bo tu można by było jakby wiele opowiadać. Natomiast ważne jest to, żeby w tych interakcjach, jeżeli już doprowadzamy do nich i gdy pies bierze już część informacji i chce zakończyć tą interakcję, on często patrzy się wtedy na właściciela. I właściwie czasami jest tak, że jeżeli przegapimy ten mikromoment, kiedy ten pies mówi, oddalmy się już, już nie chcę, spojrzy się w kierunku, w którym chce się oddalić, to my, jeśli przegapimy właśnie ten mikromoment, to wpychamy go w taką sytuację, w której on niestety musi dalej tkwić. I tam się mogą wydarzyć różne rzeczy, łącznie z eskalacją emocji i no, z takimi sytuacjami, które niekoniecznie skończą się dobrze.
Tego, jaką rolę wapń na przykład ma w tej, w tych sygnałach, ale my się przyzwyczailiśmy do wapnia, że on będzie oczywiście wraz z fosforem tworzył struktury i kostne, prawda, struktury, ale ten wapń kostny, on nie jest metabolicznie mocno aktywny, prawda, tylko zaledwie jeden procent, więc to są bardzo małe ilości aktywnego wapnia, a ten aktywny wapń ma ogromne funkcje w przekaźnictwie, prawda, czyli ani nie może być go za dużo, ani nie może być go za mało, więc taki metabolizm jednego tylko jonu, prawda, i bardzo dużo jest na ten temat publikacji, które są przez kardiologów, przez nefrologów również włączane, gdzie zależą te metabolizmy również od witamin, prawda, bo przy akurat wapń będzie na pewno też związany z witaminą D i jego wchłanianie, prawda, i też te okresy, kiedy my tych ekspozycji na promienie świetlne nie mamy takiej dużej, to też ta suplementacja teraz jest nawet bardzo modna, można powiedzieć, że wielu, wielu lekarzy również zaleca takie nawet badanie poziomu, te normy się też zmieniają, jak Państwo zauważyli, no i oczywiście te pierwiastki są w tej chwili już dokładane, szczególnie przy takich grupach większego ryzyka albo przy chorobach, prawda, czyli zawsze ten stan chorobowy, jakieś zaburzenia sygnałowe, to też warto o tych suplementach pomyśleć. No jeśli się na przykład zna tą fizjologię, albo może Państwo mieli okazję być na naszym takim webinarze o zaburzeniach hormonalnych, on oczywiście był trochę krótszy, ale właśnie obejmował takie podstawowe zaburzenia hormonalne, między innymi właśnie takie, które, które będą zahaczały o metabolizm właśnie największych jonów, największych witamin, także my również mówimy o roli takiej suplementacji, szczególnie jeśli są zaburzenia, bo jeśli jest dobrze zbilansowana karma i to zwierzę jest powiedzmy w takiej równowadze, czyli musiałby mieć na przykład dostęp do światła, prawda, taki, taki regularny, jak to zwierzę w naturze miałoby mieć, a jednak być może również jest to taki temat jak u człowieka, że warto by się tym zainteresować, choćby w sezonie, prawda, w sezonie, gdzie tego światła jest dużo mniej, więc też mówimy o tym i jakby jest to już nawet dostępne, więc jeśli Państwo mają takie zainteresowanie, to jak najbardziej mogą się Państwo do tych naszych produktów gdzieś tam kiedyś wycofać. Na pewno są publikacje, które mówią o tym, że takie zmysły u zwierząt, które pracują, no bo wiadomo, że jeśli ktoś trenuje, czy, czy są to zwierzęta, które czegoś szukają, no i proszę sobie wyobrazić, że jeżeli są poddawane jakiejś terapii, metronidazol to jest taki bardzo stary antybiotyk, który działa również na bakterie beztlenowcowe. No on jest w takich sytuacjach hardkorowych bardzo często używany. Doksycyklina zresztą również, bardzo silna tetracyklina, szerokie spektrum, również antybiotyk dosyć stary, ale publikacje pokazują, że te zmysły również się zaburzają na skutek leczenia tymi farmaceutykami. Także my wiemy, że leki bardzo mocno pomagają, ale wiemy też, że mają skutki uboczne, wiemy też, że po niektórych może dojść do utraty słuchu, czasami częściowej na szczęście, ale są to tak zwane działania ototoksyczne, prawda? Więc też każdy zmysł będzie na tym w jakiś sposób cierpiał, jeżeli go rzeczywiście zdiagnozujemy na skutek jakiejś terapii. No i kolejne korzyści, kiedy jest rzeczywiście niebezpiecznie, żeby po prostu wyprowadzić psa z auta, to też głośnimy tutaj, żeby to było widoczne.
Dobrze, brawo, super, brawo. Drzewo, firanki, werbena. Dobrze, brawo. Dobrze, Pakuś.
Trawa. Pako. Tak jest, brawo. I oczywiście nie jest to klasyczna sytuacja, dlatego że no też psy oczywiście są przypinane w tych bagażnikach, czy jeżdżą w klatce, czy z tyłu na siedzeniu, też są przypięte, więc to być może nie są częste sytuacje. Natomiast jakby, no, też nie o to chodzi, bo ważne jest to, żeby ten pies nie wpadał w taki automatyzm gdzieś tam, że się otwierają drzwi, że on wybiega. No po pierwsze jest to niebezpieczne, tak jak napisaliśmy, a po drugie, proszę zobaczyć, ja też tutaj jakby robię te komendy podpuchy, dlatego żeby jednak zbudować tę koncentrację. I oczywiście te psy są w takim lekkim zamrożeniu i oczekiwaniu, ale akurat w tych sytuacjach i szczególnie je pielęgnuję, zwracam uwagę na to, że okej, może to nie jest taki super komfort tego psa, bo on jakby jest w takim trybie oczekiwania, w takich blokach startowych, ale on myśli, on się zastanawia, on czeka na odpowiednią komendę i dla mnie to jest cenniejsze niż to, kiedy otwieram drzwi czy otwieram bagażnik i psy po prostu wylatują. Natomiast tutaj ważne jest w tym filmie to, żeby zwrócić uwagę na to, jak zachowuje się, się ten pies i on ewidentnie wysyła już bardzo wcześnie komunikację w postaci węszenia. I to węszenie połączone jest ze wzrokiem skierowanym na klatkę schodową bloku,